Cześć, jesteśmy Dominika z Biura Konkretny.
I Wojtek.
Znajdujemy się dzisiaj na rynku w Jaworznie.
Zaledwie kilka kroków stąd mieści się nasza najnowsza oferta. Chodźmy ją obejrzeć. Wcześniej mieściła się tu renomowana szkoła tańca, ale tą przestrzeń można zagospodarować wedle własnych potrzeb pod dowolną działalność.
Lokal składa się z trzech pomieszczeń, czterech toalet oraz szatni. Zobaczcie tą przestrzeń.
Jeśli zaciekawiła Cię ta oferta, zapraszamy na prezentację.
Do zobaczenia.